Oh my God.
szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tornado kategorii czwartej w Georgii.
I mean, that is a big tornado.
Ogromne.
Look at the debris collar on the bottom of that thing.
Patrzcie na ten kołnierz z odpadów.
You can see the debris above the trees.
Widać go nad drzewami.
Look at the debris.
Żywioł zmierza w kierunku pola golfowego.
That is a tornado.
Nie jest dobrze.
That is not good.
Cliff Horton filmuje nadciągający lej. Nie ma się gdzie schować. Przez pomyłkę zamknięto drzwi.
Dude, I mean, this guy's in real trouble.
Jest w prawdziwych opałach.
There is a big time tornado coming his way, and it gets very, very dangerous here.
Idzie na niego tornado. To bardzo niebezpieczne.
How scary is that? You're near a building and you see a tornado, but you cannot get in because the door is locked.
Przerażające, widzisz tornado i nie możesz się przed nim ukryć, bo drzwi są zamknięte.
All those little black dots, I see a lot of debris flying around up there.
Wszystkie te kropki to kawałki drzew i budynków, uniesione wysoko w powietrze.
That's pieces of trees or structures getting picked up way up into the air.
I don't know, I probably would have tried to pick up one of those tables and just toss it through the uh, glass window uh, of this building to get inside.
Pewnie cisnęłabym stolikiem w szybę, żeby wejść do środka.
There go the trees.
I po drzewach.
Wow. Just snapping in half.
Pękają na dwoje.
And then all of a sudden, this wind goes rushing into the <laughs> tornado over a hundred miles per hour.
I nagle zrywa się wiatr. Ponad sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
This is nuts. I, I mean, roof torn off, you name it.
Obłęd. Zrywa dachy i tak dalej.
Look at that huge section. There must be a whole second story or a roof section of the building that he's under that gets completely taken off.
Jaki wielki kawał. To pewnie całe piętro albo kawał dachu.
All right, that's a little too close for comfort.
Dla mnie to trochę za blisko.
But look at everything getting pulled and ripped apart and how quickly it happens, just like that.
Patrzcie, jak szybko to wszystko zrywa.
And again, it's the debris flying through the air that injures and kills people.
To latające odpady ranią i zabijają ludzi.
That is the scariest part of this video, not how fast the air is moving.
Właśnie one są najbardziej przerażające, nie prędkość wiatru, tylko jak dużo niesie on różnych szczątków.
It's how much debris is flying through the air at a very high rate of speed.
Holy crap.
Tornado uszkodziło budynek klubu, ale Cliff uszedł z życiem.
This guy's lucky. There's no doubt about that.
Szczęściarz bez dwóch zdań. Rozszalały żywioł zostawił po sobie pas zniszczeń długi na dwadzieścia kilometrów i szeroki na ponad kilometr. Zniszczył blisko dwadzieścia domów. Zginęła jedna osoba.
And look at the aftermath. You know, how trees are just shaved off mid-level up the bark.
Popatrzcie na to pobojowisko. Drzewa zostały zgolone w połowie wysokości pnia.
You don't see many videos like this, and you don't want to be in this situation.
Rzadko się to ogląda. Nikt nie chce znaleźć się w takiej sytuacji.